Hej, mój przyjacielu, jeśli tu jesteś, to prawdopodobnie chcesz dowiedzieć się, jak stać się facetem, którego kobiety uwielbiają. I wiesz co? Jesteś we właściwym miejscu. Dziś porozmawiamy o czymś, co pomoże ci wyróżnić się, zdobyć ich szacunek i oczywiście sprawić, by wszyscy cię zauważyli. Temat jest potężny i może zmienić sposób, w jaki relacjonujesz się z kobietami. Co każdy mężczyzna powinien wiedzieć, aby naprawdę zrobić różnicę i przyciągnąć tę kobietę, którą zawsze chciał. Cóż, opowiem ci wszystko. A jeszcze więcej, wszystko to ma związek z czymś, co jest proste, ale bardzo skuteczne. Stoicyzm. Może się zastanawiasz, ale co to ma wspólnego z kobietami? Uwierz, to ma wszystko wspólnego. Stoicyzm nauczy cię, jak mieć samokontrolę, jak być spokojnym i co najważniejsze, jak stać się mężczyzną, którego kobiety naprawdę podziwiają i pragną. Więc jeśli chcesz nauczyć się, jak zachowywać się pewnie, atrakcyjnie i zdobywać serce kobiet w sposób prawdziwy i inteligentny, zostań ze mną do końca. Bo to, co nadchodzi, zmieni grę, a obiecuję, że ci się to spodoba. A zanim zaczniemy, nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego z naszych materiałów. Zaczynamy! Wewnętrzna pewność jest atrakcyjna. Przyjacielu, jeśli jest coś, co kobiety naprawdę uwielbiają, to mężczyzna, który wie, czego chce i nie boi się być sobą. I nie mówię tu o byciu aroganckim, popisywaniu się czy ciągłym próbowaniu zaimponować. Sekret polega na byciu naturalnym, komfortowym w swojej własnej skórze, bez potrzeby szukania aprobaty innych. Znasz tego faceta, który wchodzi do pokoju i wydaje się, że ma naturalny magnetyzm? To nie dlatego, że próbuje się pokazać lub coś wymusza, to dlatego, że ma pewność siebie w sobie. Nie szuka uwagi, po prostu jest sobą, a to jest potężne. I to jest właśnie to, czego uczy nas stoicyzm. Kontrola emocji, utrzymywanie spokoju, bycie pewnym swoich przekonań i działanie z celem, bez pośpiechu i niepokoju. On wie, czego chce i nie musi krzyczeć o tym światu, bo jego postawa, działania i energia mówią za niego. Kobiety przyciąga ta cicha pewność siebie. Nie chcą faceta, który cały czas próbuje zadowolić wszystkich albo prosi o aprobatę. Chcą mężczyzny, który ma swoją własną energię, który czuje się dobrze ze sobą i kiedy jest w pobliżu, sprawia wrażenie, że wszystko będzie w porządku, ponieważ ma kontrolę nad sytuacją. To jest o wiele bardziej atrakcyjne niż jakiekolwiek przesadne gesty. Co jest najlepsze?
Kiedy działasz z tą spokojnością, nie spiesząc się, żeby coś udowodnić, zaczynasz wyróżniać się w sposób naturalny. Nie musisz niczego wymuszać, bo prawdziwa pewność siebie przyciągnie kobiety w głęboki i prawdziwy sposób. Więc, mój przyjacielu, rada jest prosta. Bądź tym spokojnym facetem, który wie, czego chce, a kobiety będą cię adorować. Znaczenie cierpliwości. Kolejnym kluczowym sekretem, mój przyjacielu, jest cierpliwość. I wiem, wiem, że myślisz, cierpliwość, a działanie, a pasja? Spokojnie, rozumiem cię, ale pozwól, że ci wytłumaczę. Często to, czego kobiety naprawdę chcą, to nie mężczyzna, który się spieszy, chcąc przejść do następnego kroku, ale ktoś, kto wie, kiedy poczekać na odpowiedni moment, kto ma spokój i wie, kiedy dać przestrzeń, gdy jest to konieczne. Stoicyzm uczy nas właśnie tego. Kontrola emocji jest ściśle związana z cierpliwością. Nie chodzi o to, by gonić za rzeczami, ale o to, by działać w sposób strategiczny i, co ważniejsze, wiedzieć, jak uszanować czas. Kiedy jesteś cierpliwy, pokazujesz, że masz kontrolę nad sobą i że jesteś komfortowy w dawaniu przestrzeni, by rzeczy działy się we właściwym czasie. Nie śpieszysz się, nie jesteś niecierpliwy, nie wymuszasz niczego. W życiu miłosnym to prawdziwa sztuczka mistrza. Kobiety nie lubią pośpiechu. Nie chcą, byś próbował przyspieszać sprawy, żebyś myślał o szybkim przejściu do kolejnego etapu. Chcą wiedzieć, że jesteś tu, w tej chwili, gotowy, by słuchać, rozumieć i szanować ich rytm. To jest o wiele bardziej atrakcyjne niż próba przyspieszania rzeczy lub pokazywania, że jesteś zdesperowany, by zajmować teren. Pokazując cierpliwość mówisz, wiem, co robię i nie śpieszę się. To, mój przyjacielu, jest o wiele bardziej atrakcyjne niż myślisz. Cierpliwość buduje pewność siebie, tworzy atmosferę komfortu, a to z pewnością cię wyróżni. Dotyk z celem. A teraz porozmawiajmy o czymś, co wiele kobiet uwielbia, ale rzadko o tym mówią. Dotyk z celem. Spokojnie, nie chodzi tylko o dotykanie dla dotykania. Chodzi o dotyk z intencją. Ten, który idzie dalej niż prosty kontakt. Fizyczny. Kiedy dotykasz kogoś spokojnie, z troską i z powodem, pokazujesz, że masz kontrolę, szacunek i oczywiście pewność siebie. Stoicyzm uczy nas, że aby być prawdziwie silnym i zrównoważonym, musisz wiedzieć, kiedy działać i co ważniejsze, kiedy się wycofać. I to doskonale odnosi się do dotyku. Nie chodzi o impulsywność, o dotykanie na oślep, ale o to, by być strategicznym i wiedzieć, kiedy pokazać czułość lub afekt.
Delikatny dotyk, jak przejechanie dłonią po jej plecach lub muskanie dłoni, może przekazać więcej niż słowa. I wiesz co? Kobiety to uwielbiają. Kiedy pokazujesz, że wiesz, jak dotykać bez naruszania jej przestrzeni, nie wymuszając niczego, w rzeczywistości pokazujesz pewność siebie, która nie potrzebuje wielkich gestów. Tego typu dotyk przekazuje szacunek i wysyła wiadomość, że wiesz, co robisz, ale robisz to we własnym czasie w odpowiednim momencie. Sekret polega na tym, by zawsze działać z delikatnością i troską. Subtelne dotknięcia mogą być niezwykle potężne i tworzyć głęboką więź. Pamiętaj, nie chodzi o pośpiech ani o próbę zaimponowania. Chodzi o stworzenie atmosfery intymności i zaufania, gdzie dotyk jest tylko przedłużeniem twojej wewnętrznej pewności. Więc bądź strategiczny, ale zawsze z szacunkiem, a zobaczysz, jak to może być niesamowicie atrakcyjne. Znaczenie autentyczności. Autentyczność, mój przyjacielu, to wszystko. Kobiety nie chcą być z mężczyzną, który stara się być kimś, kim nie jest, lub który ukrywa się za maską. Uwielbiają, kiedy jesteś szczery, kiedy pokazujesz się taki, jaki naprawdę jesteś, bez próby zaimponowania lub udawania kogoś innego. I powiem ci, to nie ma nic wspólnego z perfekcją. Chodzi o szczerość. Stoicyzm uczy nas, by żyć zgodnie z naszymi własnymi wartościami, nie martwiąc się o to, co myślą inni, ani o oczekiwania, które próbują na nas narzucić. Kiedy jesteś autentyczny, jesteś wierny sobie. A to jedna z najbardziej atrakcyjnych rzeczy, jakie możesz zrobić. Kobiety to zauważają, bo szukają prawdziwego połączenia, a nie gry. Kiedy przestajesz próbować zadowolić wszystkich i po prostu jesteś tym, kim jesteś, tworzysz głębszą więź. Ta autentyczność sprawia, że kobieta czuje, iż może ci zaufać, bo nie jesteś tam, żeby ją oszukiwać ani udawać kogoś, kim nie jesteś. Jesteś po prostu sobą. A to tworzy coś prawdziwego. Coś, co wykracza poza powierzchowność. Więc przyjacielu, bądź sobą. Pokaż swoje wartości, pasje, a nawet swoje niedoskonałości, bo to właśnie kobiety naprawdę chcą zobaczyć. I oczywiście stoicyzm uczy nas, by być odpornymi i nie przejmować się tak bardzo opinią innych. Kiedy podążasz tą filozofią, stajesz się silniejszy, pewniejszy siebie i z pewnością bardziej atrakcyjny. Autentyczność to klucz do budowania czegoś prawdziwego i trwałego. Szacunek dla granic. Teraz porozmawiajmy o czymś, co jest bardzo ważne i czego tak naprawdę każda kobieta pragnie, ale często nie wyraża tego bezpośrednio. Szacunek dla granic.
I, mój przyjacielu, to jedna z najbardziej atrakcyjnych postaw, jaką mężczyzna może mieć. Wiesz dlaczego? Bo pokazuje, że traktujesz ją jako osobę z własną autonomią, uczuciami i pragnieniami. Stoicyzm uczy nas, że samokontrola jest niezbędna, nie tylko po to, by mieć wewnętrzny spokój, ale także by dobrze współżyć z innymi. Oznacza to, że nie należy być nachalnym ani inwazyjnym, ale umieć dostrzegać sygnały i działać z wrażliwością. Czasami szacunek do jej przestrzeni, cierpliwość i danie jej czasu, by poczuła się komfortowo, robią całą różnicę. Kiedy szanujesz jej granice, pokazujesz coś bardzo cennego. Naprawdę ją cenisz. To nie znaczy, że nie jesteś zainteresowany, ani nie chcesz być blisko, wręcz przeciwnie. To znaczy, że rozumiesz znaczenie jej czasu, emocji i wyborów. Tworzy to atmosferę zaufania i bezpieczeństwa, w której wie, że może się zrelaksować i być sobą, bez presji. Sekret tkwi w empatii. Nie ma sensu zmuszać jej do czegoś, jeśli nie czuje się komfortowo. I najważniejsze – szanowanie. Nie tylko jej granic, ale także swoich własnych, ponieważ stoicyzm uczy nas, że wewnętrzna równowaga odbija się w naszych działaniach zewnętrznych. Kiedy działasz z szacunkiem, ona to zauważy, a to stworzy bardziej autentyczną i trwałą więź. Dlatego, przyjacielu, szanowanie jej granic to coś, co wykracza poza prostą postawę. To pokazanie dojrzałości, szacunku i mężczyzny, który wie, jak poradzić sobie z relacjami w sposób zdrowy. To z pewnością uczyni cię o wiele bardziej atrakcyjnym.